Donald Tusk to jest człowiek, który jest odpowiedzialny za te podziały w Polsce. Jeżeli ktoś dzisiaj słusznie załamuje ręce, że te podziały idą w poprzek przyjaźni, w poprzek relacji rodzinnych, to odpowiedzialność za to ponosi Donald Tusk i to od roku 2005. Mówił o tym nie tak dawno Jan Rokita, kiedyś bardzo bliski współpracownik Donalda Tuska i na pewno ta polityka rozniecania nienawiści wśród Polaków będzie kontynuowana. Pytanie, cui bono, cui bono, w imię czyjego interesu Donald Tusk osłabia Polskę i wzbudza nienawiść pomiędzy Polakami. Więc jeżeli mnie pani pyta, czy będzie ją kontynuował, myślę, że on inaczej już polityki uprawiać nie potrafi, nie potrafi wznosić się ponad podziały.
To smutna konstatacja.
No niestety, ale taka jest konstatacja po 20 latach obserwowania polityki, w której Donald Tusk, środowisko Platformy Obywatelskiej, także innych środowisk, no, powiedziałbym paraintelektualnych skupionych wokół tego człowieka, tak właśnie politykę prowadzi. Więc ja jako minister wspierający Karola Nawrockiego raczej przygotowuję się na kolejną próbę realizacji przemysłu pogardy, odzierania z godności, deprecjonowania głowy państwa, tak jak to miało miejsce wobec świętej pamięci prezydenta Lecha Kaczyńskiego, tak jak to miało miejsce wobec prezydenta Andrzeja Dudy i tak jak to miało miejsce w kampanii wyborczej, gdzie bezpardonowo, w sposób kłamliwy, absolutnie nieakceptowalny atakowano Karola Nawrockiego.